Ale i punkt wrażliwości kobiety to jest jej piękno, jej dobro. Więc żeby przypomnieć wszystkim, że nie wolno z tego żartować, zażartujmy sobie. Pan Bóg stworzył rośliny, był zadowolony, bo rośliny były dobre, udane, wszystko było jak trzeba. Potem stworzył zwierzęta, wszystko było w najlepszym porządku. Potem stworzył mężczyznę. Był, a, był z siebie dumny. Mężczyzna był wspaniały, postawny, mądry, dzielny, odpowiedzialny, no absolutny szczyt stworzenia. Po czym stworzył kobietę, tak popatrzył, po, no ty to się będziesz musiała malować. Czasem stosuję to jako test. Jak dziewczyna nie potrafi się nad tym uśmiechnąć, to znaczy, że z nią jest bardzo źle. Nie ma dystansu do siebie samej. Prawda? A to jest podstawa w ogóle, nawet bym powiedział czasami radości życia. Jeden z wspaniałych dusz, duszpasterzy, ksiądz Tadeusz nieżyjący już, ksiądz Tadeusz Fedorowicz, takie zdanie wypowiedział: naucz się śmiać z siebie, będziesz miał ubaw do końca życia. I myślę, że to jest właściwa recepta, zwłaszcza na relacje damsko-męskie, które nie są proste. Jak tu nie nabierzemy dystansu, to się pozagryzamy po prostu. Moja recepta jest, śmiejmy się z tego, jak jesteśmy inni, a nie yy, denerwujmy o to. I powiedziałem o mężczyznach, no nie mogę mężczyzn zostawić bez tutaj żadnego, żadnej łateczki, tak? O mężczyznach ta mądrość męska, ta, ta jego, posta-, ta, ta jego no, ta ważność, prawda, to jego pozycja. No to dwa o mężczyznach, żeby nie było, że nad kobietami się znęcam. Jeden taki. Adam dopadł na boku Pana Boga w raju. Mówi: Panie Boże, dlaczego Ty tą Ewę stworzyłeś taką piękną, taką ponętną, taką atrakcyjną, że ja nic, tylko Ewa, Ewa i Ewa. Adamie, to bardzo proste. Chciałem, byś mógł ją pokochać. No dobrze, Panie Boże, ale w takim razie dlaczego jednocześnie stworzyłeś ją taką niekonsekwentną, rozkojarzoną? No przepraszam, Panie Boże, taką głupią! Adamie, ja chciałem, żebyś nie tylko ty mógł ją pokochać, ale by i ona ciebie pokochać mogła. Tak? <laughs> Znowu test na mężczyzn. Jeszcze, żeby mężczyzn tutaj nie krzywdzić, żeby nie czuli się pokrzywdzeni, to jeszcze jeden o mężczyznach, też dotykający bardzo ważnego punktu poczucia wartości męskiej, swojej pozycji w rodzinie. No więc kolejna partia mężów, kolejna setka została dostarczona do raju.
W raju porządek, w raju porządek, wejścia oznakowane, wejście dla pantoflarzy, wejście dla niepantoflarzy. dziewięćdziesięciu dziewięciu stanęło grzecznie w kolejce w wejściu dla pantoflarzy, a jeden taki mały człowieczek z rozbieganymi oczyma, lekko przykulony, stanął przed wejściem dla niepantoflarzy. Święty Piotr wyjrzał, mówi, a ty, ty, czemu tu stanąłeś? Ja, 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 żona mi kazała.